Witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj pokażę bardzo prosty tutorial na ustawienie oświetlenia we wnętrzach. I ten tutorial dotyczy nowego V-Raya Next z aktualizacją ostatnią oraz SketchUpa 2011. Ustawienie te nie będzie działało w poprzednich wersjach V-Raya, ponieważ tam odrobinę to inaczej to się robiło. Żeby to zrobić, musicie sobie pobrać ten model, który widzicie na ekranie. Ten model jest tak zorganizowany, że mamy tu stworzone warstwy z drzwiami i warstwę z oknami. Okna będę sobie ukrywał, żeby nie ustawiać sobie materiałów, a tylko się skupić na ustawieniu oświetlenia. Kolejna rzecz to są sceny, które polegają na tym, że to są tylko lokalizacje kamery. Jak sobie włączymy właściwości scen, to zobaczymy, że w każdej scenie jest zaznaczone tylko camera location. Jeśli w którejś scenie ukryjemy sufit, to w kolejnej scenie ten sufit też będzie ukryty. I żeby przywrócić widoczność tego sufitu, skorzystać musimy Unhide All. Pierwszą rzecz, którą zrobimy, to wykasujemy wszystkie ustawienia V-Raya z poprzednich edycji. Jak sobie skopiowaliśmy jakieś materiały, na przykład lampę, jakieś elementy, które posiadają materiały lub ustawienia z V-Raya od innych użytkowników, to nam to wszystko wykasuje. Jeśli jesteśmy pewni, że materiały wszystkie są stworzone dobrze, to możemy tego nie robić. Ja jednak sugeruję, żebyście w przypadku tego pliku sobie zrobić dokładnie tak, jak to robię ja. Czyli wybieramy vray, Tools, Wipe vray Data from Project. Klikamy tak i mamy wszystkie ustawienia V-Raya wykasowane. Klikamy sobie na Asset Editor. Ja sugeruję teraz sobie włączyć Material Override i spróbować to wrenderować. Klikamy sobie na czajnik z rączką. Renderuje nam się widok, który jest odrobinę ciemny. Przesunę sobie te dwa okna obok siebie, odszukam kamerę, wpiszę sobie ekspozycję 11. Widzimy teraz, że scena jest jaśniejsza, ale też towarzyszą nam tej scenie przepalenia w oknach. Żeby zniwelować to, włączymy sobie okno korekty frame buffera, włączymy sobie ekspozycję, zaznaczając tu i przesuniemy sobie Highlight Burn w lewo. Teraz widzimy, że to jest odrobinę jaśniej. Oczywiście można sobie jeszcze robić trochę to jaśniej, ale biorąc pod uwagę, że później będziecie nadawać materiały, które będą ciemne raczej niż jasne, chyba że ktoś będzie miał scenę bardzo białą, to już od razu to może sobie ustawić, to zostawimy to odrobinę takie ciemniejsze niż ładnie rozświetlone, jasne.
Druga rzecz, którą możemy sobie zrobić, to sobie zrobimy balans bieli. Balans bieli możemy sobie przesunąć odrobinę w lewo i teraz mamy biały bardziej biały niż żółty. I zatrzymamy sobie teraz renderowanie. I można by powiedzieć, to już mamy prawie ustawione. Część z Was by zapytało, a co z portal lightami, które wstawialiśmy sobie w okna. I w poprzednich tutorialach tłumaczyłem to tak, że bierzemy sobie Rectangular Light i dodajemy sobie w oknach. W nowym vray Next możemy skorzystać z takiej zalety jak Adaptive Light. I to nam trochę przyspiesza to renderowanie i żeby to zrobić, to zamiast portal lightów musimy sobie dodać Dome Light. I dodajemy ten Dome Light w tym miejscu. I moglibyśmy zacząć renderować, ale przed tym sobie ustawimy te oświetlenie. Zobaczymy, o co nam chodzi w tym dodanym Dome Light. Włączam żarówkę, rozwijam sobie pasek ustawień i odszukuję Dome Light. I patrzę, co w tym Dome Light jest ustawione. W Dome Light widzę, że jest ustawiona mapa HDR, czyli mamy jakieś niebo, które jest domyślnie załadowane przez twórców V-Raya do tego Dome Light. I w tym momencie pojawia się konflikt. Jeśli wyłączę Sunlight i sobie zacznę to renderować, to zobaczcie, że mamy inne słońce. Tak naprawdę świeci nam inne słońce z tego nieba. A my chcielibyśmy jednak skorzystać ze słońca, które sobie ustawiamy w SketchUpie tu na pasku tym w Shadows. Więc tak naprawdę musimy zamiast tej mapy HDRI załadować niebo. Żeby znaleźć to niebo, klikamy sobie na zębatkę, odszukujemy sobie Environment i mamy coś takiego jak Background i tu jest coś takiego jak Texture Slot zaznaczony z tą gałką i jest to Sky. I ten Sky musimy sobie w jakiś sposób skopiować do naszego Dome Light. Klikam sobie na tą zębatkę, odszukuję ten Environment, klikam prawym klawiszem i wybieram Copy. Teraz klikam sobie na tą żarówkę, odszukuję Dome Light i przesuwam kursor na ten slot i klikam sobie Paste as Instance. I to nam zastępuje tą mapę HDRI naszym niebem. Możemy sobie wyłączyć Sunlight i spróbować to wyrenderować. Klikam sobie na czajnik z rączką i patrzę, co się dzieje. I ogólnie widzimy, że się nic nie zmieniło. Zatrzymam sobie to renderowanie, włączę sobie zębatkę i jeszcze wyłączę sobie światło w tym environment, czyli to tło zmienimy sobie na czarne, żeby mieć pewność, jak to świeci. Sobie włączam tą zakładkę w Dome Light, upewniam się, że to jest ten sky i mam to sky. Klikam sobie na czajnik z rączką i patrzymy, jak to się renderuje. No i w tym momencie widzimy już pierwszą zmianę i to jest to, że niebo nam świeci jako półsfera.
Zatrzymamy to i naprawimy to, zmieniając w ustawieniach Dome Light z Hemisphere na Sphere. Klikamy sobie na czajnik z rączką i patrzymy, jak to wygląda. No i teraz widzimy, że tu już nam świeci normalnie to niebo. Nie ma tylko słońca. Możemy to sobie zatrzymać. Włączymy sobie Sun i klikniemy sobie na czajnik z rączką, żeby zobaczyć, jak to się renderuje. No i teraz widzimy, że tu już nam świeci dokładnie tak samo jak przedtem. Jedna różnica tych ustawień polega na tym, że zamiast Portal Light korzystamy z Dome Light. Różnica, dlaczego ta metoda jest lepsza od tej poprzedniej, jest taka, że Dome Light będzie renderowało nam się o wiele szybciej niż w przypadku Portal Lightów. Więc jeśli mamy najnowszego V-Raya Next z najnowszą aktualizacją, to sugeruję korzystać z tego Dome Light zamiast Portal Lightów. Część z Was nie lubi oświetlenia słonecznego we wnętrzach. I część z Was lubi bardziej ponurą atmosferę deszczową zamiast rozjaśnionego słońca i ostrych cieni. Żeby to zrobić, ja sugeruję zamiast wyłączania Sunlight sobie skorzystać z Size Multiplier i zamiast jedynki wpisać nawet na przykład 200. Teraz włączając sobie renderowanie, zobaczymy, że słońce będzie miało bardzo rozproszone krawędzie. I to nam bardziej przypomina oświetlenie zachmurzone niż oświetlenie słoneczne w dzień, kiedy świeci jasno słońce. Oczywiście ten parametr możemy sobie odrobinę zmniejszać i dostosowywać, bo nie zawsze te cienie są aż tak bardzo rozproszone. Możemy sobie kombinować i sprawdzać, czy to nie jest jaki parametr nam da ten zadowalający efekt. Bo czasem jest tak, że słońce jest za chmurami i mimo wszystko kierunek cienia nam się w jakiś sposób rysuje na naszym wnętrzu. Zatrzymam ten render, wybiorę sobie zębatkę, wyłączę render interaktywny, włączę jakość high, zostawię sobie progresywny render i kliknę renderowanie, żeby zobaczyć, jak to się renderuje. Po krótkiej chwili widzimy, że render już wygląda całkiem ładnie, więc możemy sobie go zastopować. I ja sugeruję sobie włączyć historię renderów, żeby zapisać wszystkie rzeczy, które sobie tworzymy w trakcie tego tutorialu. Klikamy sobie na historię H na dole we frame bufferze.
Włączamy sobie tą historię, klikając na tą ikonę w lewym górnym narożniku. I część z Was będzie musiała wskazać folder, gdzie to zapisać. Ja już to mam ustawione i jest to po prostu folder na pulpicie. Klikamy sobie na dyskietkę, żeby zapisać ten render w tym folderze. Włączę sobie scenę drugą, żeby zobaczyć, jak to się renderuje. I kliknę sobie na kolejny render. Kolejny render jest prawie już gotowy, więc go sobie zatrzymamy i dodamy go też do naszej historii. Sugeruję teraz po prostu włączyć każdą następną scenę, wyrenderować z każdych z obrazków i zapisać je do historii, żeby zobaczyć, jak one się renderują. Po wyrenderowaniu tych obrazków możemy sobie je dwukrotnie klikać i sprawdzać, jak one wyglądają. Jak w niektórych przypadkach mogą się wydawać zbyt ciemne, więc możemy sobie odrobinę je korygować. Możemy też highlight band zmniejszać w niektórych przypadkach, zmieniać kontrast, ale wydaje mi się, że tak jakby w całości możemy uznać, że oświetlenie dzienne jest już wyczerpane. Możemy w ten oto sposób z Dome Light i Sunlight tworzyć oświetlenie słoneczne w słoneczne dni i też w pochmurne dni. Kolejnym sposobem to będzie oświetlenie nocne. Żeby zrobić oświetlenie nocne, musimy sobie otworzyć vray Asset Editor. W tym oknie musimy sobie wyłączyć słońce. Włączymy sobie render sceny pierwszej w czasie interaktywnej, żeby zobaczyć, jak to się renderuje. I widzimy, że tego światła jest dość mało, ale widzimy jeszcze po prostu niebo dzienne. Więc zatrzymamy ten render i wyłączymy bitmapę. Spróbujemy teraz wyrenderować z włączonym Dome Light, z wyłączonym Sunlight i z czarnym kolorem. W tym momencie zobaczymy, że nic nam się nie renderuje, bo Dome Light ma wyłączoną gałkę przy niebie i ma wybrany ten czarny kolor. Możemy ten czarny kolor zmienić na kolor na przykład granatowy. Teraz możemy sobie puścić render interaktywny i zobaczcie, że już nam się pojawia za oknem to niebo. Możemy zwiększyć moc świecenia tego nieba. No i teraz widzimy, że to niebo nam świeci. Możemy teraz zatrzymać ten render i dodamy sobie oświetlenie sztuczne. W naszym modelu mam stworzone już oprawy, które są na suficie.
I to są te punkty świetlne, to są zwykle cylindry jako komponent stworzone. Mamy oprawę, która wisi nad stołem i też mamy tutaj lampkę, która stoi przy tym meblu. Zbliżmy się do dowolnej z tych opraw downlightów na suficie. Wejdźmy w edycję tej oprawy, klikając na nią dwukrotnie. Zauważcie, że nie jest ta geometria wewnątrz zgrupowana, więc możemy z niej stworzyć grupę oraz możemy to zastąpić jako komponent stworzyć. Czyli mamy taką sytuację, że mamy komponent w komponencie. I teraz tak jakby w pierwszym kroku edycji tego komponentu wybierzemy sobie Rectangle Light i stworzymy ten źródło światła pod spodem. Zaznaczymy ten Rectangle Light. Oczywiście wszedłem w edycję, więc muszę wyjść z edycji Rectangle Light. Klikam na narzędzie Move, łapię za środek i przenoszę na sam spód tej oprawy i obniżę to o 1 cm w dół. Patrzę wszędzie, we wszystkich oprawach ten Rectangle Light się powielił. Teraz możemy wejść w edycję światła i widzimy tą oprawę, jest ten dodany Rectangle Light. Możemy zmienić Rectangle na disk i mamy teraz światło okrągłe i możemy sobie tą wartość zmienić na 3 cm. Teraz mamy pewność, że każda z tych opraw ma źródło światła. Włączymy sobie scenę pierwszą, odkryjemy ukryte wszystkie elementy i klikniemy sobie na render interaktywny, żeby zobaczyć, jak to się renderuje. W tym momencie widzimy, że render interaktywny ma już źródło światła, które jest widoczne, ale pomieszczenie wcale się nie oświetliło. Więc zamiast zmiany intensywności zmienimy w Rectangle Light jednostki na power waty. No i w tym momencie widzimy, że pokój został rozświetlony maksymalnie. Możemy jedną rzecz sobie skorygować, bo oświetlenie świeci nam maksymalnie na boki, czyli widzimy, że jak to światło świeci tu na ten mebel, to świeci po prostu jak półsfera odwrócona w dół. Możemy zmienić, to nie jednostki, a directionality i ta oprawa zacznie nam świecić po prostu w dół. Zauważymy, że tu poniżej jest to rozświetlone, a po lewej stronie jest to już nierozświetlone. I teraz chcielibyśmy móc sterować tym oświetleniem, więc zatrzymam sobie to renderowanie, zamknę sobie ten render, zamknę też to ustawienie.
Obrócę tak, żeby widzieć górę i chciałbym zrobić teraz unikatowe światła. Chciałbym zrobić unikatowe w przedsionku i też unikatowe tu w tym pokoju, żeby zrobić jakieś grupy świateł. Więc żeby to zrobić, musimy te światło zrobić unikatowe. Prawy klawisz i wybrać opcję Make Unique. Ale w tym momencie my zrobimy unikatową oprawę, a nie unikatowe źródło światła. Więc tak naprawdę musimy wszystkie komponenty naszej oprawy zaznaczyć i zrobić Explode. I teraz widzimy, po co stworzyliśmy ten komponent wcześniej, że naszą oprawę dalej mamy jako komponent, a mamy też niezależne światła. I możemy na przykład te dwa światła albo to odznaczyć i to zrobić jako Make Unique. I na liście widzimy, że pojawiła nam się druga oprawa, Rectangle Light 1. I nazwiemy to przedsionek. Teraz sobie zrobimy oprawy na przykład w tej linii też jako jeden rodzaj oprawy i stworzymy to jako Make Unique i nazwiemy to mebel. Możemy jeszcze tą oprawę zaznaczyć i zrobić jako unikatową i nazwiemy to mebel 1 i jest to jako mebel 1. Tu nazwiemy to pokój. No i teraz możemy sobie włączyć i potestować, jak to się renderuje. Te oprawy, które zostały, to są w aneksie kuchennym i nazwiemy je aneks. Możemy nawet w ten sposób sobie potestować, czy to działa. Włączamy sobie render interaktywny i patrzymy, jak to się renderuje. Widzimy, że renderuje nam się wszystkie oprawy. Możemy tak wyłączyć aneks. Widzimy, że to już przestało świecić. Możemy wyłączyć pokój i na przykład możemy wyłączyć przedsionek albo na przykład mebel ten i zostaje nam jedno światło przy tamtym meblu. Teraz możemy sobie włączyć scenę pierwszą. Możemy odkryć wszystkie nasze elementy i zobaczyć, jak to się renderuje. Po prostu poszukać tego odpowiedniego oświetlenia. Ja sobie stworzę takie przykładowe sceny z różną kombinacją świateł. Wydaje mi się, że w tym widoku to jedna oprawa wystarczy świecąca, więc taki sobie obrazek wyrenderuję i też dodam sobie do naszej historii.
Nie będę ich renderował dość długo, więc sobie zatrzymuję i zapisuję i poszukam kolejnych ładnych świateł w kolejnych widokach. Po wyrenderowaniu tych widoków możemy zauważyć, że świecą nam tylko downlighty, nie świeci nam oprawa jeszcze ta nad stolem oraz ta oprawa, którą widzimy tu przy tym fotelu. Więc w tym momencie sobie dodamy świecenie lampy nad stołem. Wejdziemy w edycję dwukrotnie klikając na tą lampę. Sprawdzimy, czy na pewno są front face odwrócone. Włączamy monochrom i widzimy, że oprawa jest biała, więc wszystkie front faces są na zewnątrz, back faces są do środka. To jest ważne, ponieważ jakbyśmy mieli odwrócone niebieski kolor żarówki, to znaczy, że żarówka nam świeci do środka. Zaznaczamy tą naszą żarówkę i wybieramy opcję Convert to Mesh Light. I w tym momencie mamy już tą żarówkę świecącą. Możemy sobie ustawić widok tak, żeby widzieć tą żarówkę i ustawmy na przykład może scenę trzecią. Włączmy sobie kolory, włączmy sobie V-Raya, włączmy sobie zakładkę ze światlami i wyłączymy wszystkie oprawy, które przed chwilą sobie dodaliśmy. Klikamy sobie na czajnik z rączką i patrzymy, jak to się renderuje. Widzimy teraz, że to się renderuje dość słabo, więc musimy w Dome Light też, nie w Dome Light, a w Mesh Light też zmienić jednostki z domyślnych na waty. Teraz widzimy, że już to świeci dość mocno i wydaje mi się, że to jest wystarczające. Możemy sobie odrobinę zmienić kolor, na przykład zrobić, że świecenie nad stolem będzie koloru ciepłego. Teraz sobie to zamkniemy i możemy sobie pokombinować, włączając oświetlenie na przykład aneksu, przedsionka i mamy już oświetlenie włączone. Możemy jeszcze włączyć na przykład w pokoju, żeby rozświetlić trochę tył tego mebla. Zatrzymam to renderowanie, wyłączę sobie render interaktywny i sobie spróbuję wyrenderować, zobaczyć, jak to się renderuje. Jeszcze przed włączeniem tego renderu wybiorę sobie Lens Effect, wyłączę sobie też historię, żeby ten, i w Lens Effect włączę Bloom and Glare, żeby włączyć te flary na tych naszych oprawach. No i teraz spróbujemy to wyrenderować. Klikam sobie na render i patrzymy, co się stanie.
Po wyrenderowaniu tego widzimy już docelowy obrazek. Możemy sobie zmieniać ustawienia tych flar. Możemy sobie, wydaje mi się, że w nowym V-Rayu z tą ostatnią aktualizacją jest to na tyle intuicyjne, że po prostu trzeba sobie tu próbować i sprawdzać opcje i one po prostu nam się wyświetlają dowolnie. Sugeruję kolejne źródło światła, czyli oprawę, która stoi tu przy meblu, stworzyć już we własnym zakresie i zobaczyć. Ja tylko sugeruję, że możecie skorzystać tu ze zwykłego Spherelight, ponieważ tu nie ma żadnej żarówki, więc możecie sobie dodać ten Spherelight i próbować dalej sobie to renderować. Jeśli macie jakieś pytania, to piszcie je w komentarzach. Oczywiście też subskrybujcie mój kanał. Jeśli spodobał Wam się ten odcinek, też dawajcie łapkę w górę. I do zobaczenia w kolejnym odcinku.